Cześć, witajcie na kanale hardres team cztery. Dziś mam Samsung Galaxy A sześćdziesiąt i chcę pokazać Wam, jak zarządzać swoimi hasłami Google na tym urządzeniu. Aby zarządzać naszymi hasłami Google, w pierwszym kroku otwórz aplikację Google Chrome, w niej dotknij trzech kropek w prawym rogu, a następnie wybierz opcję ustawienia, w niej znajdziesz menedżera haseł Google i tam możemy zarządzać naszymi hasłami Google, na przykład do konta WhatsApp, ale musimy mieć ekran blokady, aby zarządzać naszymi hasłami Google. I mogę to dodać szybko, może tworzyć szybki wzór, a kiedy to mamy, możemy wrócić, dotknąć tego i wprowadzić nasz ekran blokady, aby się połączyć. W nim możemy skopiować dane używając ikon, a smartfon pokaże hasło do zapamiętania. Możesz edytować wszystko dotykając edytuj, wpisując coś nowego, używając nazwy i hasła, ale pamiętaj, że gdy coś zmienisz, zapisz. Rzeczą, którą możemy zrobić, jest usunięcie tego z naszego urządzenia, klikając usuń i potwierdzając usunięcie ponownie. Dzięki za oglądanie, do widzenia.